Witam ponownie w Zagrajmy w Black and White. W dzisiejszym odcinku wieśniak Nemezisa jest martwy. Wylądował. I kontynuujemy Wyspę Piątą. Czyli kontynuujemy nasz e, wielki plan na przejęcie władzy u Nemezisa. E, drewno będzie nam ogólnie potrzebne, więc równie dobrze mogę tutaj zrobić tak. E, teraz, czy ja chcę Nemezisowi zabijać ludzi w wiosce greckiej? Nie. <laughs> Nie, będą mi potrzebni, wyobraźcie sobie. Jakby dobrze, że mamy trochę... Ale tutaj oświetlenie dziwnie, dziwnie działa. E, dobra. Dobra, jeśli chodzi o Jacusia. No, Jacuś sobie tutaj e, ma swój okres bycia good guyem, good guy Jacuś. Tu nic. Czy mamy w warsztacie tutaj rzeczy? Nie. Mm, must build homes. E, tough luck, buddy. Tough luck, ponieważ ja was wykorzystuję, używam was do jednej rzeczy. E, artefakt, artefakt, artefakt. Przydałby się artefakt. Mm, może nie tamten. E, który artefakt byś mi się przydał? Ten. Weźmiemy sobie ten i postawimy to u Nemezisa. To nie powinno być takie trudne. sto osiem, czyli osiemset z kawałkiem, siedemset dziewięćdziesiąt pięć, dobra. Leczenie jeszcze będzie mi potrzebne, żeby im dać, ponieważ cud leczenia jest bardzo impressive, jak się go rzuci. Tego Nemezis na pewno wam nie, nie robi. siedemdziesiąt osiem, okej. siedemset osiemnaście. Wiecie co, zabiorę mój artefakt, dam go no z powrotem tam. Podrzucę wam mój inny artefakt, co wy na to? Nie. Czy możesz się trzymać? Możesz się trzymać. Okej, uh, good enough. Zabiorę Japończykom mój artefakt. O nie! Cyk. Joink. To z powrotem mój artefakt. I pozwolimy ludziom potańczyć wokół niego.
E, Japończycy, oni tutaj sobie budują. Jak to wybudują, to zrobię breederów. E, chyba, mam wrażenie. Teraz wioska grecka e, daje mi trochę P T S D z jednego powodu, ale to się przekonacie potem. Aj. Ile żarcia mogę ci zabrać, Nemezis, z tej wioski? One tysiąc at a time? Cztery tysiące naraz. To nie jest tak źle. Wy macie dużo żarcia, wy macie dużo żarcia, mimo że chcecie więcej żarcia, więc dam to wam.
How dumb is this? People are dying at the worship site.
Nie obchodzi mnie, że umierają w chramie, tak? Na dobrą sprawę. O, śnieg! Jak miło. Rzadko się zdarza, żeby śnieg padał. Tak na dobrą sprawę. Dwa tysiące. I cyk. E, dobra, drewno? <laughs> Don't mind if I do. Tysiąc drewna może być. E... No, na razie tutaj. Ponieważ zdobywanie wioski tak wygląda. Trzeba najpierw stworzyć popyt, żeby móc zrobić podaż. I cyk. No tylko Nemezis też może dawać sobie wiarę przez to. To jest trochę taki double-edged sword. E, ile tutaj mamy? trzynaście tysięcy. Okej, dobra. Chyba wiem. I ja coś tutaj to nadrobi, mam nadzieję, kiedyś. Więc zrobimy to, damy innej wiosce, weźmiemy dwadzieścia tysięcy i damy to ludziom Nemezisa i będzie Stonks.
The people are unhappy.
Ludzie są nieszczęśliwi, ojej. Tylko nie to. Naprawdę to wam nie dało w ogóle wiary? Wy... Jak śmiecie. <laughs> Jak śmiecie. No i też jak śmieją przy okazji. Dobra, dwadzieścia tysięcy, poproszę. Nie wiem, ta kupka zboża nie wygląda, jakby za dużo malała. O, teraz.
Dobra, siedemnaście, nie chce mi się czekać. A, myślałem, że to mój zasięg, a to zasięg Nemezisa.
What's wrong with that creature?
sto siedemdziesiąt sześć, let's go. Nasz chowaniec znowu dostaje mm, klątwę. Więc tak, tutaj trzeba. Gdzie, a propos klątwy, gdzie jest mój przyjaciel od klątwy? No, dobra. Co tam? Ciekawe, czy powiesz mi o greckiej wiosce.
Let me help you to light up the whole world. I'd like to tell you more of what I know.
No, nice.
This wonder is changing the alignment of your creature, making him the opposite of you. It will change your creature's soul to be like that of Nemesis, and the different creeds will never unite. I'd like to tell you more of what I know. But first, I must rest and pray. Please return tomorrow.
I...
Swap your creature with this one if you want.
No, czyli skoro ten nam psuje charakter, to ten najprawdopodobniej psuje nam rozmiar.
Phew, our creature seems to be all right.
Ewentualnie ten, bo tutaj oczywiście też ma. Tak, cud aztecki, którego nie widzimy nigdzie indziej. Monument Azteków zwiększa siłę wszystkich cudów agresywnych, takie jak kula ognia i atak umysłowy. Czym jest atak umysłowy? Nie wiem. Monument bombowy, ale nie twój. Więc e, on zwiększa siłę cudu mega wybuchu, z tego co pamiętam, i siłę kuli ognia. Chyba tylko tych dwóch. Więc tak, czy ptaki już są gotowe? Ptaki, ptaki, ptaki. E, gdzie jest ten? Aha! O nie! Tylko nie tarcza. Poczekam, aż zniknie za parę sekund. Trzy, dwa, a. I teraz mogę rzucić. Coś chyba nie zadziałało, Nemezis. Powiem wam, że chyba nigdy nie ten... Wiecie co? Nie, dobra. Zostawimy im żarcie, ale weźmiemy drewno. Kto miał bardzo dużo drewna u nas? Wy mieliście bardzo dużo drewna u nas. Dobra. Weźmiemy całe drewno, jakie mamy i im podrzucimy. Tak będzie najlepiej. A potem znowu podrzucimy artefakty. Rzuciłbym kulą ognia, ale nie chcę im na razie psuć nic kulą ognia. Dlaczego nie chcę im psuć? No bo e, zależy mi na tym, żeby ta wioska była w jak najlepszym stanie na chwilę obecną. To w, na dłuższą metę nie będzie miało znaczenia, jeśli chodzi o to, co się będzie dziać w tej wiosce pod moimi rządami i to, co planuję potem, ale no mimo wszystko fajnie jest mieć jakieś, e, jakieś złudzenie.
We're running out of wood.
Swoją drogą, czy jest coś, co ja bym chciał tutaj, bo widziałem grzyby, ale czy jest... Czy jest tylko jeden rodzaj grzybów? Czy są tylko te jadalne?
Swap your creature with this one if you want.
A... No nic, trudno. W sumie. Tarcza duchowa się długo utrzymywała u Nemezisa. Nie powiem. sto dwanaście. Ile nam brakuje? Wait, what? Przecież było poniżej sześciuset. I on jeszcze chowańca tu... A, widzicie, to jest właśnie to. To są przepychanki z Nemezisem. W tym momencie. Mm. Swoją drogą. Czemu chowaniec tutaj się nie wypróżniał? Ajajajajaj. Dobra, Nemezis niestety... Niestety jest problem z Nemezisem, że te przepychanki mogą trwać i trwać i trwać. Więc... Yy, no, ciężko. Ciężko. Wait, what? Moje drewno! Ech. Powiem wam, że jesteśmy w punkcie wyjścia w tym momencie. Niestety. E, bardzo mi się to nie podoba. To mi się bardzo nie podoba. Mm. Gdybym tak spalił coś. A. Nie wiem, czy atak na grecką wioskę się opłaci w takim razie. No. Nie opłaci się at all chyba. Mm. A jakbym po prostu...
Fireball.
Jakbym po prostu
Extreme.
zmniejszył ich populację i, i się już tym nie martwił. Albo mógłbym nie trafić, <laughs> tylko podpalić tego. Ech. Ile tutaj jest potrzebne? tysiąc trzysta, nie. Nie. Dobra, chowaniec. Gdzie ty masz... Czy to zadziała jako...
People are suffering.
jako za zatrute? Bo chciałbym zatruć Nemezisa.
Hmm. Wydaje mi się, że tą odchodami chowańca się zatruwało. Przetestowałbym na swojej wiosce. O mój Boże, Jacuś. Weź. Weź, Jacuś, zjedz go. Jacuś. Jacuś. Jezu, zapomniałeś, jak się karmi. I dostałeś wodogłowia. O wow. A... Wydaje mi się, że to są zatrute już e, jedzenia. Ale wiecie co?
Your people are dying through overworship. Stop this at once.
Chyba po prostu wytruję ich wszystkich, bo powiem szczerze, chciałem zrobić taką zabawną taktykę, że haha, zatruję e, też aztecką wioskę jako ostatnią. Ale coś nie ten... Nie wygląda, jakby się zmienił kolor. Hmm. Hmm. Chyba by szkoda zatruć e, aż tyle jedzenia. A, na pewno da się zatruwać... O, wilki. Na pewno da się zatruwać tymi e, muchomorami. Tylko musiałbym poszukać muchomorów na tej mapie. Wydaje mi się, że były jakieś. Ale możliwe, że ich nie ma. Co by było smutne, bo miałem nadzieję, że w tym lesie są. Na pewno widziałem te drugie grzyby, te jadalne. Ale jadalne grzyby, no niestety nie zatrują mi e, ludzi tak bardzo, jakbym chciał. A, może to jest, może to jest kąt pod, pod to, żeby wszystko zabić, zniszczyć i odbudować od zera. Za to, że czczą Nemezisa. Ile tutaj się zrobiło? osiemset. Jesus fucking Christ, Nemesis. Czy ja naprawdę muszę, muszę zrównać z ziemią twoich ludzi?
Nepalese power.
No, nie są pod wrażeniem. Dobra. Eee, idziemy do budowy. Czy któryś jest chory?
Na coś patrzy, martwy. Dobra, wiecie co? Chyba faktycznie to zrównam z ziemią. Koniec, koniec mister Nice Guy'a.
Extreme.
Dobra, tu się kończy. Wiecie co?
We got them that time.
Nie. I w ten sam sposób e,
Lightning.
on nie będzie mógł rzucać tarczy, bo nie ma e, ołtarza zbudowanego, w sensie ani totem, ani ten. Znaczy będzie mógł, bo chyba ma tutaj... Nie, nie ma tutaj. Ale to ludzi powinno mu brakować na tym, na ołtarzu.
It's gotta hurt when they hit the dirt.
Poza tym łatwiej będzie ogarnąć te wioski, jak, jak je zrujnujemy, jak nie będzie nikogo. Bo niby co drewna, niby chciałem to tak bardziej powoli zrobić, ale you know.
Extreme.
Podpalę ludzi przy okazji. Tak, wiem, tu tarczy duchowej, no. siedemset dziewięćdziesiąt cztery wiary. pięćdziesiąt jeden osób z, zostało do spalenia. No i tak naprawdę będę mógł wam pokazać jedną rzecz, mm, która się dzieje bez większych, <laughs> bez większych komplikacji. Eee, zobaczmy. Wezmę ciebie. Eee, potrzebuję ciebie jako ofiary, sorry.
Fireball.
I to będzie w tę stronę.
Extreme.
Ekstremalne kule ognia.
Make them suffer.
Um. A, uu, nawet nieźle trafiłem. Dobra. Tak, przede wszystkim zależy mi na tym, żeby z greckiego tutaj... Wait, what? Jakim cudem? Czemu oni dalej ten... Ne. Mech. No, tu trochę tańczą. E... Tu im się dobrze powodzi nawet.
Fireball.
Powiem wam. Oj. A w tę stronę też nie, dobra. Dobra, jakieś skupisko ludzi.
Well, they say power corrupts.
dwadzieścia dziewięć osób.
Extreme.
No, w sumie trochę więcej potrzebuję. A, e, czy dostałem? Nie, nie dostałem jeszcze. Tu, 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 tu. Ile tutaj mamy osób? dziewięćdziesiąt pięć. U. A tutaj?
Build homes.
Niby tak, ale tu są dzieci.
Fireball.
We sorted them real good.
Więc tak, chciałem być innym złym bogiem, ale się okazuje, że nie będzie mi dane być innym złym bogiem, ponieważ chcę to ogarnąć nie w dziesięć lat, ale może w, w mniejszą ilość godzin.
Extreme.
O nie! Tyle wiary jest potrzebne, żeby zdobyć tę wioskę. Mm. Byłaby wielka szkoda, gdybym nie potrzebował tej wiary jednak, żeby zdobyć tę wioskę.
Extreme.
Hej, łap.
No pain, no gain.
A, niestety trochę się ten... A, niestety to też działa na korzyść Nemezisa. Halo? Może by się ptaki w końcu zrobiły? Ach.
Miracle Heal.
Może ich uleczę. Wiecie, jako bonus.
What's got into you? Religion?
czternaście. Hmm.
Swap your creature with this one if you want.
czternaście. No muszę wycelować w ludzi. Eee,
Lightning.
muszę wycelować, gdzie są ludzie.
Extreme.
Hey, you're good. No, I mean you really are good, as in not nasty.
To się odbuduje, uwierzcie mi. I tak będę odbudowywał bardzo dużo. Bardzo dużo, ale to jest brak cierpliwości, <laughs> I guess.
Make them suffer.
E, dobra, ile teraz zostało osób w wiosce? Pięć. Dobra. Dobra, grunt, żeby wrócili e, z Nemezisa, z ołtarzu. Z ołtarza właściwie. Nie, nie zdążyłem go podnieść. Czy Nemezis rzucił tarczę? Czy ktoś jeszcze się modli w wiosce Nemezis, w wiosce na ołtarzu Nemezisa, I wonder? Nie. Nie, i to jest bardzo dobrze, że nikt się nie modli. osiemset czterdzieści wiary. Cztery osoby. Raz, dwa.
Czy ty jesteś Grekiem? Nie. Nie, wy jesteście Aztekami? Ty też jesteś Aztekiem. To jak cztery osoby żyją, jak widzę, że żyją dwie. I Nemezis ma więcej wiary niż wcześniej, niż jak zaczynaliśmy, nie. Czy będziecie pod wrażeniem we dwójkę tego?
Nepalese power.
Nie, w ogóle nie będziecie pod wrażeniem. Wow. Jesteście zbyt zajęci...
We got them that time.
Extreme.
Jesteście zbyt zajęci przeżyciem, jak widzę. O. <laughs> Uprowadziłem ci go, Nemezis. Sorry. Dobra.
Lightning.
Wait, what? Uh, chowaniec Nemezisa? Halo? Halo, co się dzieje? E, no dobra. Czy jest ktoś gdzieś? Martwy. Dobra, potrzebuję ogarnąć tajemnicę ludzi z wioski Nemezisa. Chyba że mi się nie wyświetlają, jak wciskam S. Nie, no bo oni nie mogą przecież. Oni nie mogą tańczyć. Nie ma kto mu tańczyć. Czy to są oni? Nie, to nie mogą być oni. Idzie do domu, to jest Tybetańczyk. Dobra, gdzie są...
We rained hell down on 'em.
Gdzie są ludzie z wioski Nemezisa? Jest jeden. Proszę, niech to będzie jeden, jedyny, który... Nie, dwóch. Jeśli zabiję jego, to nikt nie będzie nawet w stanie pójść do chramu.
Extreme.
Co nie? Tylko muszę w niego wycelować.
Dobra. Jeszcze jedna osoba. Jeszcze jeden Grek gdzieś jest. I wtedy pokażę wam jedną rzecz, która się dzieje, kiedy zrobimy taką rzecz. Wy jesteście tysiąc dwieście, Jesus fucking... tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden osób. No się z tym będziemy trochę wozić. No to co? Nie pozostało nam nic innego, jak czekać, aż ten Grek się tutaj pojawi, co nie? Wait, what? Wait, nie, to jest grecki. To był tybetański all along. Ja myślałem, że to jest grecki. Dobra, czyli ta jedna osoba e, tańczy u Greków. Znaczy to i tak jest martwa wioska i będzie martwa. To czy ja po prostu potrzebuję podpalić...
Extreme.
E... Tak, potrzebuję podpalić totem po prostu.
We got them that time.
I teraz on zbiera się pod katastrofę. Dobra. A niestety danie odchodów chowańca nie zadziałało na zatrucie pokarmowe. Hmm. Trochę to szkoda. Chociaż możemy spróbować jeszcze raz. Wait, what? Jacuś? Jacuś? Jacuś, opamiętaj się. Jezu. Powiem ci, że mnie przestraszyłeś, Jacuś. Eee, bardzo mnie przestraszyłeś.
Extreme. Miracle Heal.
Dobra, gdzie jest ów, e, ów Grek? Gdzie on jest? Nie mówcie mi, że dalej tańczy. Nie. Naprawdę aż tyle? Naprawdę. Ta wioska i tak już jest stracona.
Increase.
Ach. A miało być tak pięknie. Dobra. E... Dam wam wszystkim leczenie. W sumie leczenie japońskie. Zwykłe leczenie japońskie jest strasznie potężne.
Miracle Heal.
Patrzcie. Praktycznie wszystkich leczy.
We got them that time.
A, więc tak. Na razie to w ten sposób e, ogarniamy.
No dobrze, ale to by było na tyle w tym odcinku z serii Zagrajmy w Black and White. W przyszłym odcinku po prostu pójdziemy zabić tego Greka, jak w końcu tutaj dojdzie. Zrobimy to samo z wioską tybetańską prawdopodobnie, żeby już się nie męczyć, żeby przyspieszyć cały proces. Jakby dobrym Bogiem zdobywanie tego wszystkiego jest tak upierdliwe. Ale na coś patrzysz, to może zobaczysz z bliska, jak cię rzucę.
How dumb is this? People are dying at the worship site.
Sumie, super, wszyscy umierają. Świetnie. Więc do następnego razu, bogowie.